Mafie służby loże, szczęść Boże! Witam was w kolejnym odcinku naszej serii Minęła X D dwudziesta. W dzisiejszym odcinku obejrzymy wywiad ze świeżo upieczonym wiceprezesem Partii Wolnościowcy Jakubem Kuleszą. Jutro wybieram się do Sejmu, więc spodziewajcie się niedługo materiałów na kanale. W dzisiejszym filmie poruszony był temat bana Konfederacji na Facebooku, Pomidora, a także kolejnej rozłące wolnościowców od Korwina Mikke. Zapraszam do oglądania. Jeżeli chcecie obejrzeć cały wywiad, to link znajduje się w opisie. Dzisiaj o osiemnastej także testowy live na kanale MaashaGames. Jak ktoś lubi pooglądać i pograć w gry, to zapraszam. Za aktywność na czacie są przewidziane nagrody. Link w opisie.
Ale i tak bez słowa usunięto nam profil, bez wyjaśnienia, bez wskazania, jaki punkt regulaminu, za co dokładnie został ten usunięty. W oświadczeniu do mediów puszczonym pojawiło się kłamstwo. Meta z nami się nie skontaktowała, w sensie nie odpowiadała na nasze próby kontaktu, za to poinformowała przedstawicieli rządu, którzy wcześniej nam dali znać, że nas usuną. To znaczy, że podejrzewam, że to było, to było działanie bardziej polityczne, no ale tak działa wolny rynek, tak działa wolny rynek. Ja uważam, że jeżeli ktoś chce funkcjonować w Polsce, nawet jeżeli to jest działalność, można powiedzieć, oderwana od materii, no bo to jest internet, to powinien podlegać pod prawodawstwo. I problem jest taki, że Facebook nie jest w Polsce w żaden sposób zarejestrowany. Jest spółka w Irlandii i nie można do polskiego, według polskiego prawa z Facebookiem za bardzo się, no, domagać się swoich praw.
Nigdy nie zagłosowałem i nigdy nie zagłosuję za podwyżką podatków.
Tak.
Dlatego powiem wprost, jeśli dojdziemy do władzy, skrajnie obniżymy podatki, ale jednocześnie usuniemy większość świadczeń socjalnych.
Tak.
W wojnie za naszą wschodnią granicą Konfederacja jednoznacznie opowiada się za Ukrainą.
Tak.
Jestem dumny z Polaków, którzy tak licznie wspierają Ukrainę. Sam dołożyłem do tej pomocy swoją cegiełkę.
Tak.
Mam do PiSu bardzo wiele zarzutów, ale w przypadku konfliktów międzynarodowych sprawują się bardzo dobrze.
Nie.
Jestem przeciwnikiem ukraińskich flag w polskiej przestrzeni publicznej.
Nie.
Moje odejście z partii Korwin było podyktowane tylko kontrowersyjnymi wypowiedziami prezesa na temat wojny na Ukrainie.
Nie.
Prawica umacnia się przez podział.
Tak.
Program mojej nowej partii będzie znacząco odbiegał od programu partii Korwin.
Nie.
Mam jednak obawę, że przez rozłam w Konfederacji po następnych wyborach do Sejmu wejdzie więcej narodowców niż wolnościowców.
Nie.
Najpierw Paweł Kukiz, potem Janusz Korwin-Mikke. Ogólnie nie mam szczęścia do liderów politycznych.
Nie.
Za to będę liczył na szczęście w wyborach na prezydenta miasta Lublin. W dwa tysiące osiemnastym roku się nie udało, ale w przyszłości ponownie spróbuję objąć to stanowisko.
Pomidor?
Gdybym jednak wygrał wybory w dwa tysiące osiemnastym, bardziej niż na bezpieczeństwo stawiałbym na maksymalne ob- obostrzeń covidowych w Lublinie.
Tak.
Zgodzę się ze stwierdzeniem, że Konfederacja ma niską zdolność koalicyjną.
Tak.
Zdaję sobie sprawę z tego, że Konfederacja jest otwartym środowiskiem, ale są w niej osoby, które najchętniej bym z niej usunął.
Nie.
Za to bardzo bym chciał, żeby do mojej partii dołączyły takie osoby jak Stanisław Żółtek czy profesor Robert Gwiazdowski.
Tak.
Po następnych wyborach Konfederacja wejdzie do Sejmu w przynajmniej podwojonym składzie.
Tak.
Ale gwarantuję, że dalej pozostanę najbardziej wolnościowym posłem.
Tak.
Chciałbym jeszcze zostać chwilę przy kwestii gospodarki, bo jak powszechnie wiadomo, opowiadacie się za skrajną obniżką podatków oraz powszechną prywatyzacją. Z drugiej strony doktor Sławomir Mentzen w wywiadzie dla kanału sportowego powiedział, że nawet jeśli Konfederacja dojdzie do władzy, to i tak będzie niemożliwym będzie zlikwidowanie większości tych podatków ze względu na zobowiązania naszego państwa. Wobec tego chciałem się zapytać, jako że macie w swoim programie obniżkę P I T u oraz wielu innych, przepraszam, likwidację P I T u oraz wielu innych podatków, to czy ten program tak naprawdę nie zakrawa o populizm?
Każdy program jest na swój sposób populistyczny. My oczywiście piszemy w nim prawdę, z tym, że no nie jest to program tak obszerny, jak kiedyś się pisał programy na kilkaset stron, więc nie zawiera wszystkich naszych propozycji. Oczywistym jest, że za obniżką podatków, przy założeniu, że jesteśmy przeciwnikiem, przeciwnikami zwiększania długu publicznego, musi iść analogiczna redukcja wydatków publicznych i nigdy nie, nie przeczyliśmy, że tak będzie. Więc jak najbardziej podatek dochodowy można zlikwidować, ale wymaga to ogromnej redukcji wydatków publicznych. Można zacząć od kwestii mniej kontrowersyjnych, takich jak likwidacja setek zbędnych publicznych instytucji, które marnotrawią po prostu nasze pieniądze, a jeżeli tam już się uwolni pewien potencjał, dzięki czemu obniży się część podatków, można przejść także do kwestii związanych z transferami społecznymi, socjalnymi, które też są ogromnym obciążeniem dla nas jako podatników.
Myślę, że można śmiało stwierdzić tak ogólnie, że Konfederacja jest partią o profilu konserwatywno-liberalnym. Jednak jesteście za prywatyzacją, więc w przypadku chociażby proponowanego przez Was bonu oświatowego, potencjalny dyrektor szkoły mógłby nie podzielać waszych wartości prawicowych i mógłby chociażby wpłynąć na gloryfikację komunistów na lekcjach historii, na tęczowe piątki, na wprowadzenie edukacji seksualnej. Jak ma się tutaj konserwatyzm do liberalizmu?
Jak najbardziej konserwatyzm można połączyć z liberalizmem właśnie poprzez um, przekazanie władzy jak najniżej w społeczeństwie. E, można powiedzieć, e, zasada pomocniczości, która jest mocno ujęta w katolickiej nauce społecznej, mówi o tym, że jeżeli jakimś tam zadaniem nie, nie musi koniecznie zajmować się wyższa jednostka, państwo, urzędnik, ministerstwo, to powinna się zajmować niższy szczebel, na przykład samorząd albo w ogóle wolny rynek, społeczeństwo, rodzina. I w przypadku edukacji tak samo uważamy, wartości konserwatywne zwyciężą na wolnym rynku.
Jak najbardziej to jak największy wpływ za pomocą portfelów, na przykład poprzez bon edukacyjny, powinni na to, co jest nauczane w szkołach, mieć rodzice. Tak? To oni wiedzą najlepiej, co jest dobre dla ich dziecka. A nawet jeśli nie wiedzą, to powinni mieć prawo do decydowania o tym, w jakiej szkole, na podstawie jakiego programu ich dziecko będzie się uczyło. Oczywiście to nie sprowadzi się do tego, że nagle to rodzice będą siedzieć i pisać program, tak jak to nie, w, to nie jest tak, że rodzice decydujący, którą restaurację wybrać i którą pozycję w menu e, przygotowują e, przepisy na te dania, tak? Od tego są fachowcy, ale koniec końców wybierają na wolnym rynku, tak? Czy ja chcę zjeść coś dobrego, czy coś niedobrego, czy coś tańszego, czy droższego. I wolny rynek po prostu ma mechanizmy, w których społeczeństwo ma po pierwsze kontrolę nad jakością tych usług, może wpływać na nią, po drugie na cenę, po trzecie na dostępność i w tym kierunku powinniśmy iść. I jestem pewien, że no, zwłaszcza w większych miastach wolny rynek by pokazał, gdzie rodzice chcą wysyłać swoje pociechy, tak? Czy tam, gdzie się więcej naucza o, w takim zagadnieniu, czy w takim zagadnieniu, już nie wchodząc w szczegóły, żeby nie wartościować, co jest dla mnie lepsze czy gorsze.
Artur Dziambor i Dobromir Sośnierz opuścili razem z panem partię Korwin po serii kontrowersyjnych wpisów prezesa Korwina na temat wojny na Ukrainie. Ale tak naprawdę przecież przez lata Korwin-Mikke miał masę kontrowersyjnych wypowiedzi, a jednak wy ciągle byliście z nim w partii, ciągle e, wspieraliście go. W takim razie co było tak naprawdę główną motywacją do odłączenia się od Korwina i dlaczego nie zrobiliście tego wcześniej, skoro w uzasadnieniu przypo- przywoływaliście jego inne cytaty, nie tylko odnośnie wojny?
Przede wszystkim wcześniej nie było wojny. Nie było to aż tak szkodliwe społecznie, yy, społecznie i odnosząc się do pytania z tezą, nie zgadzam się z tą tezą, to był główny powód naszego opuszczenia. Głównie wypowiedzi, które później się potwierdziły. Myślę, że tu nie ma więcej co dodawać. Natomiast Natomiast no, cenimy sobie różnorodność poglądów w ramach Konfederacji. Yy, łatwiej jest współpracować na poziomie Konfederacji, która jest taką platformą różnych środowisk o <laughs> różnych poglądach, niż, niż po prostu, że tak powiem, tłumaczyć się cały czas za poglądy własnego prezesa własnej partii. Także wybraliśmy drogę rozszerzania formuły Konfederacji o nową partię, która też będzie dla Konfederacji dużą szansą na zdobycie nowych, nowych wyborców, którzy może nie do końca podzielają wszystkie wypowiedzi wszystkich innych liderów Konfederacji.
Jak to jest, że Janusz Korwin-Mikke przez tyle lat jest w polityce, tyle razy, myślę, że mogę powiedzieć, że sabotuje tak naprawdę swoje własne partie, potem odchodzi od nich i te partie umierają, a on dalej jest gdzieś tam w tym dyskursie politycznym obecny.
Nie wiem, to jest pytanie do Janusza Korwin-Mikkego, jak on to robi, ale rzeczywiście prawda jest taka, że do mainstreamu politycznego Janusz Korwin-Mikke wrócił po trzydziestu latach prawie, po trzydziestu latach, właśnie dzięki Konfederacji, właśnie dzięki takiemu projektowi. I jestem pewien, że w ramach Konfederacji dalej będziemy współpracować. Jestem dumny z tego projektu, który jest moją inicjatywą, że udało się połączyć środowiska konserwatywno-liberalne, narodowe, tradycjonalistyczne, bo to nie jest tak, że Konfederacja jest tylko konserwatywno-liberalna. Szanujemy swoją różnorodność. Oczywiście zdarza nam się poróżnić w pewnych kwestiach, ale, ale nie jest to powodem do tego, żeby miał to wpływ na Konfederację, ponieważ szanujemy tą swoją odrębność, wiemy, co jest naszym wspólnym celem i jest to projekt bardzo przyszłościowy, w którym Janusz Korwin-Mikke będzie osiągał jeszcze nie jeden, jeden sukces polityczny w kolejnych wyborach.
Wspominał Pan o tym pluralizmie w Konfederacji. Warto podkreślić, że są tam też narodowcy, którzy nie są tak bardzo wolnorynkowi jak wy i ze względu na rozłam mogą się pojawić pewne obawy u wyborców, którzy jednak są bardziej wolnościowi, że to narodowcy będą rozdawać karty, jeśli chodzi o ustalanie miejsc na listach wyborczych i wejdzie ich dużo więcej do Sejmu. Czy te obawy są uzasadnione?
Absolutnie nie.
W porządku, ale wiem, że macie Państwo prezydium, w którym ustalacie. Teraz jest ono w pewnym sensie bardziej rozbite. Wcześniej większość miała partia Korwin, teraz już nie.
Myślę, że stosunek narodowców, czyli członków Ruchu Narodowego do pozostałych członków Rady Liderów się nie zmienił.
Okej. Wiemy, że Pana partia czeka na oficjalne zarejestrowanie, natomiast czy może Pan już nam zdradzić takie główne y, założenia Waszej czwartej nogi Konfederacji i czym będzie ona się wyróżniała na tle innych partii?
Tam padło pytanie, czy program, o programie w stosunku do partii Korwin, czy będzie bardzo odmienny, bardzo różny. Będzie odmienny, ale nie bardzo, bardzo odmienny. Nie będzie to przeciwieństwo programu partii Korwin. Będą elementy wspólne. Tak jak partia Korwin ma wspólne elementy z Ruchem Narodowym czy z Konfederacją Korony Polskiej Grzegorza Brauna, tak samo nasza czwarta noga też będzie miała elementy wspólne i na tym polega Konfederacja, że mamy elementy wspólne, a będą też różnice programowe. Mogę powiedzieć, że będzie więcej wolności.
Na sam koniec chciałbym wrócić do jedynego pytania, w którym użył Pan pomidora, czyli wyborów na prezydenta miasta Lublin. Dlaczego Pan się jeszcze waha, bo tak rozumiem tę Pana odpowiedź? Czy chodzi o to, że jest Pan w pewien sposób zniechęcony swoim pierwszym startem, swoim wynikiem po pierwszych wyborach?
Przepraszam bardzo, ale na sześciu kandydatów zdobyłem trzecie miejsce. I z tego, co pamiętam, zdobyłem więcej głosów niż trzej pozostali kandydaci razem wzięci, albo porównywalny to był wynik. Więc nie było tak źle. To, że kampania została zdominowana przez dwóch polityków, polityków przez dwa główne partie, które miały miliony na billboardy. Zresztą widzieliśmy, ile tych billboardów było, wystarczyło policzyć, zobaczyć, czy to nie przekracza, przekracza norm. Ja żadnego billboardu nie wywiesiłem. To nie oznacza, że to nie była dobra kampania. Myślę, że merytorycznie mój program był najlepszy, a że moja twarz się tak nie opatrzyła na billboardach i w związku z tym dwóch kandydatów zdominowało, no to, no to tak już wychodzi. Wcale mnie to nie zniechęca, wręcz przeciwnie, mnie to motywuje do tego, żeby kontynuować ten bój o Lublin, ale na to pytanie nie mogłem odpowiedzieć tak lub nie, ponieważ nie znam na nie odpowiedzi. Nie znam na nie odpowiedzi. Polityka jest dynamiczna, to nie będzie ode mnie zależała decyzja, decyzja, kto będzie kandydatem Konfederacji, bo na pewno Konfederacja będzie miała kandydata, którego będzie popierała i to będzie decyzja ciała decyzyjnego, czyli naszej Rady Liderów, która podejmie decyzję, kto w Lublinie wystartuje na prezydenta Lublina. Więc nie mogłem odpowiedzieć inaczej niż tak lub nie, ponieważ bym po prostu skłamał, więc to pytanie, w którym musiałem użyć tego pomidora.
No ale jest pan znaczącą osobą w Konfederacji, więc myślę, że może pan na tę radę wpłynąć.
Tak. Jakby pan zapytał mnie, czy wpłynę na radę, żeby ten, to mógłbym odpowiedzieć tak lub nie. Ale już za późno.